Identyfikator podmiotu SCP-8798. Klasa podmiotu Taumiel. Specjalne czynności przechowawcze. Wejście do SCP-8798 musi być cały czas strzeżone przed potencjalnymi wtargnięciami, zarówno z zewnątrz, jak i z wewnątrz. Strażnicy mają stacjonować na obrzeżach SCP-8798, ale nie wewnątrz samego SCP-8798, poza jego górnymi jaskiniami. 14 przejść łączy obecnie górne jaskinie z niższymi sekcjami. Żaden członek personelu poza rezydującym tam personelem klasy D nie może wchodzić do niższych sekcji bez wyraźnej zgody administratora lub jednego z pozostałych przy życiu członków Rady O5. Jedynym wyjątkiem od tego jest MFO 245 That Which Descends. MFO 245 ma składać się ze 100-150 agentów przeszkolonych w szpiegostwie, agitacji politycznej i taktyce rozbijania strajków. Ponieważ liczba spełniających wymagania kandydatów maleje, plany rekrutacji personelu klasy D do formacji operacyjnej są obecnie przedmiotem dyskusji. Dwie aktualne proponowane strategie obejmują a. Zaoferowanie im źródła światła lub b. Szeroko zakrojone religijne zaszczepienie wśród ludności przekonania, że fundacja odkrywa mesjanistyczną rolę. Obecnie uważa się drugą z tych opcji za bardziej niezawodną. Szczegółowe rozkazy dla MFO 245 nie będą udostępniane do ogólnego wglądu. Dla własnego bezpieczeństwa żaden personel nie należący do klasy D nie może opuszczać obszaru wokół SCP-8798 lub wyznaczonych pól uprawnych, chyba że w celu otrzymania SCP-8798-1 i przekazania go dalej.
SCP-8798-1 ma być wydobywany w tempie 17 tysięcy kg na kwartał. Żywność i woda mają być dostarczane do niższych sekcji przez istniejący system wciągarek, pod warunkiem dostarczenia na powierzchnię przez ten sam system dostaw SCP-8798-1. Jeśli ilość pozyskanego SCP-8798-1 będzie niższa niż 14 tysięcy kg w danym kwartale, nie zapewni to wystarczającej ilości energii. Jest to sytuacja niedopuszczalna i do czasu jej rozwiązania należy podjąć następujące środki. Zbrojne wkroczenie MFO 562 That Which Remains w celu osiągnięcia siłowego tymczasowego wzrostu produkcji lub odebrania wszystkich nagromadzonych zapasów SCP-8798-1. Negocjacje z personelem klasy D w celu zwiększenia produkcji. Zapasy żywności i innych dóbr zostały przygotowane na taką ewentualność, a produkcja przewyższa obecnie dostarczane dobra o 240%, co daje negocjatorom znaczną swobodę działania. Usunięcie do 30% populacji personelu klasy D w celu wymuszenia posłuszeństwa. Jest to wysoce niezalecane, ponieważ będzie wymagało znacznego wzrostu produkcji na osobę wśród pozostałej populacji. Obecnie nie wiadomo, czy byłoby to wykonalne ze względu na ograniczenia ludzkiego ciała. Eksterminacja pozostałego personelu klasy D i wykorzystanie personelu fundacji innego niż klasy D do ekstrakcji SCP-8798-1. Jest to wysoce odradzane przez Komitet do Spraw Etyki i będzie musiało zostać poddane weryfikacji przez nich, administratora i pozostałych przy życiu członków Rady O5. Uważa się to jednak za mało prawdopodobne, ponieważ obecne warunki polityczne i pogorszenie stanu psychicznego personelu klasy D nie sprzyjają spadkowi produkcji. Doniesienie o konsumpcji SCP SCP-8798 przez personel klasy D pozostają niepotwierdzone. Jednak taka praktyka została teoretycznie uznana za korzystną w utrzymaniu obecnego poziomu produkcji. Według danych pozyskanych przez MFO 245 obecny status wystąpień SCP-8798-2 przedstawia się następująco. Górne jaskinie nie są zagrożone. Centralny labirynt jest zagrożony w niewielkim stopniu. Populacja jest duża, ale wyjścia są niedostępne, a powietrze tylko częściowo sprzyja stałemu osadnictwu. Wschodni labirynt, oficjalne nazewnictwo fundacji. Większość personelu nieformalnie określa ten obszar jako niebiańska drabina. Stosowanie takiego nazewnictwa jest oficjalnie odradzane, a zauważane przypadki powinny skutkować naganą. Jest zagrożony w niewielkim stopniu, jednak ograniczona liczba mieszkańców sprawia, że jest to korzystny obszar do przekierowania wystąpień bez znaczącego spadku tempa ekstrakcji. Zachodni labirynt jest wysoce zagrożony, z 7 wystąpieniami i 3 zgonami odnotowanymi w ostatnim kwartale. Południowe głębiny. Oficjalne nazewnictwo fundacji. Większość personelu poza klasą D nieformalnie używa starej nazwy punkt wejściowy, podczas gdy personel klasy D odnosi się do tego obszaru jako stary kraj. Stosowanie takiego nazewnictwa jest oficjalnie odradzane, a zauważone przypadki powinny skutkować naganą. Stały się niezdatne do zamieszkania, ale zawierają kilka ważnych punktów ekstrakcji, a wielu pracowników klasy D pracuje tu na tymczasowych zmianach. SCP-8798-2 nie występował w tym obszarze od kilku miesięcy, ale personel klasy D zaobserwował tu kilka martwych instancji. Należy zaznaczyć, że większość personelu klasy D w SCP-8798 żywi swego rodzaju religijny kult wobec południowych głębin i znalezionych tam zwłok SCP-8798-2. Szczegóły ich wierzeń są nieistotne, ale wszelkie propozycje przekierowań wystąpień SCP-8798-2 do tego regionu muszą uwzględniać społeczne konsekwencje przy ekstrakcji.
Południowy labirynt jest wysoce zagrożony z 7 wystąpieniami i 3 zgonami odnotowanymi w ostatnim kwartale. W przypadku, gdy SCP-8798-1 nie zapewni wystarczającej ilości mocy, wprowadzony zostanie protokół Nagasaki. SCP-8798 zostanie zalany betonem po wycofaniu całego personelu nienależącego do klasy D. Propozycja wycofania również personelu klasy D została zaproponowana, ale zawetowano ją pod naciskiem Komitetu do Spraw Etyki. Chociaż klasa D stanowi 89% pozostałej populacji ludzkiej, nie uważa się jej za zdolną do regeneracji z powodu nadmiernej ekspozycji na SCP-8798-1. Cały ocalały personel związany z SCP-8798 zostanie poddany działaniu środków amnezyjnych. W takim przypadku niezbędne będzie, aby pozostali przy życiu ludzie nie odkryli ponownie SCP-8798-1. Opis. Usunięto.